Siemaneczko widzowie, tutaj Natix i w tym filmie pokażę wam, jak zrobić najlepsze statki Build a Plane dla początkujących, czyli takich, którzy nie mają za dużo materiałów i za dużo hajsu. Więc najpierw polećmy od... Co to jest? Najpierw polećmy od najłatwiejszego, czyli robimy jeden klocek. Skrzydło. Skrzydło. Jezu, mi się dało. O. I to jakby... Bo jak zacząć, dostajecie to, nie? To jest takiego typa, który serio wszedł do gry. I o ile nie jest to najlepsze, to na początek, jeśli po prostu weszliście do gry i chcecie szybko zrobić początkowy hajs, jest, myślę, że fajne, bo patrzcie, to dość szybko lata. Aha, bo fuela nie dałam. Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, bo tu mam błąd do skorygowania. Dajcie chwilę, umrę se. Dobra, dobra. Jeszcze jak jesteście początkującymi, to macie kilka bloków, więc możecie sobie zrobić z przodu sobie dać tak, na 3. Jak chcecie, to możecie jeszcze dokupić bloków. Opa. Tak o. Kupujecie sobie wingsy, robicie raz, dwa, trzy. To jest takie początkowe zarabianie kasy. Oczywiście tu liczy, do zarabiania kasy liczy się szybkość. Są też tam, o, patrzcie, tak. Weźmy sobie te better już, bo myślę, że dacie radę je zdobyć. A jak nie będziecie mogli zdobyć... Co? Czemu fuel? A jak nie będziecie mogli zdobyć tych better, to zwykłe nawet. No. Patrzcie, nawet tak możecie je poustawiać. O. Dobra. Teraz. I teraz sobie tu musimy dać better fuel. Mamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A jeszcze możemy jeszcze tak zrobić. O. Proszę bardzo. Tak, o. Dajemy launch. I jest to nawet szybsze niż ta strzałka, bo mamy mega dużo silników. Ja sama aż nad tym wam powiem, że zapanować za bardzo nie umiem. Bo jest po prostu bardzo szybkie.
Tylko fuel się też dość szybko kończy ogólnie przez tą prędkość. Przy ścianach zwalniajcie, ok? To taki pierwszy był. Myślę, że spoko. Ale jeśli już pozwolicie sobie na lepsze rzeczy, co zrobić? Ale słuchajcie, musimy budować z drewna. Jest to najlżejszy materiał, bo też początkowy, niby najłatwiejszy do zniszczenia, ale jeśli opanujecie sobie manewry, jesteśmy w domu. Więc, żeby zrobić jak najlżejszy, robimy to na dwa. Ale w sumie tak, o. I tu tylko sobie dajemy jeden. Taki krzyżyk. Teraz tak. Better fuel. Tu, tu i tu. I takie wieże sobie musicie zrobić, bo to będzie też wam służyć jako ściany. Hoppa. Mnie na tyle starczy. Teraz sobie dajecie to i to sobie opieracie na tym waszym fuelu. Ja akurat nie mam ich za dużo. Więc za dużo też niestety tego nie zrobię. Jeśli macie więcej, róbcie więcej. Ogólnie mam też... O, better wingi mam właśnie, to jeszcze też przetestujemy. Bo zapomniałam, że sobie kupiłam, tylko mam 3 tylko. Więc tylko raczej do tego ich użyjemy. I teraz patrzcie. Pyk. Pyk. I pyk. To jest nasza budowla. Teraz jeszcze raz sobie widzę, wydam zwykłe wingi. Tak. Tak, o. Tak, o. Dobra, tak to wygląda. Więcej już nie dam. Ale już w sumie dobra, usunę trochę, bo widzowie, to może też nas trochę spowolnić i dać większą możliwość kreacji, więc zrobię to dotąd. O, dobra. I dajmy na to. I patrzcie, jakie to jest teraz szybkie. Oż ja... Kurde, ale ciężko się tym steruje w ogóle, widzowie. Och, kurde. Ej, mocne, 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 mocne. Podoba mi się to. Łamiemy prędkości. Na wstępie powiedziałam najlepszych, a powinnam powiedzieć najszybszych. W sumie o to trochę tu chodzi. Dobra, ja się rozbijam o ścianę. W sumie też dlatego, że nie chcę przedłużyć, ale sami widzicie, jak to jest mocne. Tylko musicie dobrze sterować i wyhamować przy ścianach. Paliwa dużo starcza. Mamy go dużo, więc silniki najważniejsze. Ja sobie może dokupię, jeśli są. O, skrzydełka najlepsze. Skupię. Jedno tylko, no ale dobra, dobra. Zawsze coś, zawsze coś.
Tych niestety nie ma, jak zwykle. Dobra. To teraz lecimy sobie z kolejnym, nie? To tak. Teraz sobie tego coś sprawdzę, dobra? Dobra, widzowie, zrobimy w ogóle bez drewna, bo okazało się, że driver seata mogę dać na moim skrzydle, więc bierzemy better wingi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu sobie do tyłu możemy dać szóste, żeby na tym położyć paliwo. Teraz bierzemy to. Tak, hop, hopa. Tu też dwa. Raz, dwa, trzy. Jeden na górze. I drugi możemy dać gdzieś z tyłu, żeby tu był jeszcze taką pomocą. Dalej, dalej. Co jeszcze potrzebujemy? Oczywiście fuela. Więc bierzemy fuela. Pyk, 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 pyk. No i ostatnie sobie pyknijmy. A tu. I dobra. Nie wiem, czy to się będzie trzymać, bo to tak troszkę lewituje. Więc to może się nie udać. Ale zobaczymy. Trzyma się. O kurde! Ja nad tym nie panuję, widzowie. Dobra. Po prostu leciało tak szybko, że nad tym nie panuję. Ja nad tym nie panuję po prostu. Dobra, widzowie. Nasz cel teraz najszybsza maszyna. Zbuduję ją, przetestuję i wam potem pokażę. Let's go. Dobra, widzowie. Patrzcie, co mamy. To pojawiło się jedno w sklepie. Pojawiło się też jakieś super to. I mam pomysł. Zdeletujemy te wszystkie. Patrzcie, patrzcie. Dobra. Teraz na koniec weźmiemy tego. Gdzie jest ta Delta Wing? O, dobra, była ślepa. Dostaliśmy jeszcze. Gdzie tu jest? Czekajcie, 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 bo ja.
O, Rocket Booster. Tak. I to sobie damy tu. Pięknie. I my to sobie jakoś odpalimy. Jeszcze nie wiem jak. I jeszcze takie super jakieś paliwo. Ale patrzcie, tu damy sobie Better Fuela, tu damy Better Fuela, tu damy Better Fuela i tu. Gdzie jest to paliwo? O, Refined Fuel. To powinno jakoś dobrze działać. Czekajcie, powiem, wejdę sobie do sklepu Boba. 1000 za jeden zapłaciłam, więc to musi być szybkie. Okej. Ja sobie to zapiszę nawet. Aha. Dobra, i tu jest teraz jako ten drugi. Dobra, to musimy jeszcze raz to zbudować, tak? Tak. Dobra. Więc... Dobra, poczekajcie, zbuduję to jeszcze raz i wam pokażę. Dobra, zbudowałam to. Z powrotem. Chyba nawet teraz w jakiejś lepszej wersji. To pora lecieć. Okej. O, kurczaczki! Dobra. <laughs> Widzieliście to? <laughs> O kurde, to chyba będzie winner naszego odcinka. Dobra, zobaczmy, czy nasz Bobby ktoś ma. O, jest nowy fuel ten. Nowy rocket booster. Jest znowu ten. Dobra. No kup to. Mam! Nie wiem, co to jest. Chyba znowu zrobimy najszybszą rzecz. Czy po prostu im więcej zarabiam, im bardziej się rozwijam, tym częściej mi się respią te rzeczy. Chyba o to chodzi. Wiecie, ja się nie znam. Energy Shield. The players automatically protect you from no solid obstruction. Plasma Booster. 7 koła. A czemu by nie? Ej, czekaj, ja mam 126 tysięcy, a nie 12 tysięcy. O kurde.
A to jest po prostu rakieta. Aha. To mi to niepotrzebne, co kupiłam, ale dobra, nieważne. Lecimy z najmocniejszym. T. Dobra, widzę, efekt końcowy jest taki. Brakuje na trzeciego tego, co mamy fuela. Tu dodam te. Próbowałam to coś, ta rakieta po prostu se strzela i nam może niszczyć rzeczy na drodze, ale tu jest szybkość. Na razie tego nie użyjemy. Jeśli chcecie, żebym potestowała jakieś rzeczy, albo zrobiła prawdziwy samolot, na czym się pewnie będę męczyć godzinami i tak zrobię to tylko do jakichś 15 sekund filmu, bo pewnie od razu się nim rozbije, to piszcie w komentarzach. A my lecimy. Patrzcie. Jeszcze boost? 600! Już to rozwaliłam, ale widzieliście. Dobra, już raz rundę, ale... Bo coś tam wszystko rozwaliłam, ale... Jeszcze przez ten boost jeszcze leciałam. 600 leciałam. 600! Jeszcze raz. Ile bez boosta, ile bez boosta? 400. Aha. Po prostu to jest za szybkie, ja nad tym panowania nie mam. A z boostem? Dobra, nie zdążę, nie zdążę, bo się już rozbiłam. Jeszcze raz, teraz szybko od razu po prostu. 607, 607, 607. Oj, oj, oj. No, Bobik, fajnie, żeś mi się jeszcze sprzedał. A to wiecie, jeszcze nie jest maksymalna moc, jak przecież jak ja wszystkie te silniki wymienię na te OP, to przecież jak to będzie lecieć? Chyba szybszego już dzisiaj, widzowie, nie zrobię. A to było top 10 najszybszych samolotów w Build a Plane. I to zdecydowanie jest winner. Pierwsze miejsce. Ja nie mogę. Czekajcie, ja sobie teraz to zmienię. O. I sobie tu dam siedzonko, żebym sobie usiąść mogła. Sit, sit, sit. Sit. Pięknie. No i sit. Fajnie to tak ustaw. O, pięknie. To tyle. Widzimy się. O, tak fajnie sobie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadki.